Cześć, z tej strony Janek z AirGun_pl. Dzisiaj zbudujemy sobie małą strzelnicę, właściwie zestaw celów reaktywnych. Amerykanie mają idealne określenie na takie strzelanie bez napięcia tarczowego. Mówią plinking, od dźwięków trafianych różnych przedmiotów. My wykorzystamy blaszki, stare, zużyte pojemniki po CO2 oraz to, co było pod ręką, czyli w moim przypadku kawałek rurki plastikowej i statyw od green screenu. Zacznijmy od rozplanowania naszych celów. Muszą być tak zainstalowane, aby po trafieniu nie obijały się jeden o drugi oraz żeby cała konstrukcja była stabilna i dobrze wyważona. Ja tutaj już mam wstępny układ. Możecie zastosować jakiś inny. Tutaj inwencja wasza będzie najważniejsza. Zaraz przeniesiemy się magią montażu do warsztatu, gdzie przygotujemy całość i nawiercimy otworki, które pozwolą zainstalować wszystkie elementy na miejscu. Ok, to jesteśmy z powrotem. Ja już sobie nawierciłem otworek na środku naszej rurki, która będzie główną podstawą. Do tego posłużyłem się wkrętarką. Wystarczy nam, nie potrzebujemy cięższego sprzętu. I do tej bazy będziemy montować kolejne elementy. Sprawdźmy, czy pasuje do naszego statywu. Ok, oto nasza głowica. Jest to standardowa śruba. Podchodzi. Idealnie jest poziomo. Śruba od góry jeszcze przytrzyma. Dobrze, tyle na początek. Teraz zajmiemy się naszymi celami. Na pierwszy ogień pójdą kapsułki. Ok, na pierwszy ogień pójdą kapsułki CO2 wystrzałowe, jak widać z dziurką. Możemy je zawiesić za pomocą takich oto małych haczyków, bezpośrednio wkręcając w kapsułkę. Nie zawsze chcą współpracować. Czasami trzeba im trochę pomóc. No ale od tego mamy troszeczkę cięższy sprzęt. Tylko troszeczkę.
Ok. I kiedy tylko trochę nam się zagłębią, dalej już bez problemu kręcimy to palcami. Żeby nam nie uciekały w przyszłości, możemy użyć kropelki kleju do gwintów. Czerwony to jest całkiem wystarczający, mocny klej. Cyk. Mamy pierwszą sztukę i analogicznie postępujemy z pozostałymi.
To widać, że nam się otworek jeszcze mniej przebił, więc trzeba będzie pomóc mu siłą argumentu. Albo argumentem siły. O, ale już nam wszedł. Analogicznie kropelka kleju. Kręcamy i działamy. Kapsułki montowane bez kleju też się trzymają. Tutaj zastanawiam się, czy to nie jest overkill, ale lepiej, żeby było zbyt mocne, niż miało denerwować uciekającym celem.
O, tu się zdecydowanie nam klej przyda, bo chyba przedobrzyłem. Nie wbijajcie za mocno, bo haczyk ma nam się trzymać i wkręcić w szyjkę, a nie wybijać w niej większego otworu. Tak jak tutaj się stało. Ok, ale jednak się trzyma. Ale wiecie co? Coś będę musiał zaimprowizować, bo wolałbym, żeby trzymał się lepiej. W takim przypadku użyjemy sobie kawałka drucika. Mamy drut. Ucinamy.
Wkładamy i wkręcamy. Sytuacja uratowana. Haczyk trzyma się porządnie, a my sobie to utniemy. I super, dobra. Mamy przygotowane kapsułki. Teraz przygotujemy nasze blaszki. Pozwólcie, że was troszeczkę przestawię. Będzie troszeczkę wiercenia. A więc przyda nam się wkrętarka. Zwróćcie uwagę, że jeżeli wiercicie w metalu, w blaszkach, dobrze jest znaleźć wiertło, które jest w miarę ostre. To znacząco poprawi nam komfort pracy. Spróbujmy nawiercić otwór w blaszce. Bardzo ładnie. Ja sobie wezmę kawałek drewna, żeby nie uszkodzić bardziej ławy. Pierwszy otworek gotowy. Drugi również. Może nie są idealnie równe, ale to sobie wyregulujemy w momencie, kiedy będziemy montować za pomocą sznurka albo łańcuszków nasze cele do podstawy.
Czy wy też tak macie, że jak coś wiercicie, robicie, trzeba się przyłożyć, to w samym środku cyklu zaczyna was krytycznie swędzić nos. No dobrze, mamy nawiercone wszystkie cele i zaraz zajmiemy się ich montażem. No dobrze, pozostały nam jeszcze dwa ostatnie cele. Pierwszym będzie taki fajny dzwoneczek, niestety bez tak zwanej duszy. Ale wiecie, z czym mi się kojarzy dzwoneczek? Z daniem dzwoneczka i suba. Koniecznie pamiętajcie o tym. Drugą rzeczą będzie kapsułka 88 gram, również wystrzelona, która będzie kolejnym naszym poperem. Tutaj podobnie jak z małymi kapsułkami, kręcimy sobie w szyjkę, tym razem normalną śrubkę, która pozwoli nam zawiesić skutecznie nasz cel na podstawie. I spróbujmy sobie wkręcić. O, i idzie powoli. Dobra. Z klejem na pewno połączenie będzie dużo skuteczniejsze. Dobra. I nasza kapsułka jest przygotowana. Siedzi bardzo mocno. Wracamy do naszej rurki. Ok. Nawiercimy otworki pod nasze cele.
Cele przymocujemy takim oto jutowym sznurkiem. Na oko ma jakieś 2-3 mm średnicę. Dlatego dobierzemy sobie również odpowiednie wiertło. Ok. Mamy takie wiertełko i wiercimy. Ok. To będzie nasz dzwonek. A następnie zaczniemy przygotowywać otwory pod nasze blaszki. Orientacyjnie sobie wyznaczam i zaczynamy wiercenie. Precyzja jest wskazana, ale jak to mówią, nikt nie będzie z tego strzelał. Hehe. Z tego nie.
No dobrze, i teraz możemy zacząć sobie montować blaszki. Dobra. W tym celu utnę sobie najpierw sznurek. Utnę sobie go tak. I potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 takich kawałków. I ostatni gotowy. Dobra. No i zaczynamy przewlekać przez blaszki. Przewlekamy w taki sposób, aby sznurek przechodził nam od tyłu względem tego, co widzimy. Bo nie chcemy za bardzo ostrzeliwać sznurka, żeby był bardziej trwały. To będzie front naszej blaszki. Przewlekamy z jednej strony i przewlekamy z drugiej strony. Troszeczkę będzie nam się siepać ten sznureczek. No ale myślę, że to będzie element, który będziemy wymieniać relatywnie często. Dobra, cyk. Mamy pierwszy mikrogong. No dobra, blaszki mamy gotowe. I pozostał nam nasz dzwoneczek.
A czy ty już swój kliknąłeś? No dobra, nie przeginajmy z tą reklamą, ale działajmy dalej z montażem. Tutaj myślę, że z tym przewlekaniem to będzie zabawy co niemiara, ale chyba mam pomysł na szybkiego lifehacka. Mamy drucik. Jak to co niektórzy mówią, wściekł się i uciekł. I drucik nam pomoże. Drucik zdecydowanie łatwiej będzie przełożyć przez otwory. Tak. Wiecie co? Nie wygłaszajcie sądów, zanim coś nastąpi, bo zawsze się musi wtedy zacząć trudniej dziać. Dobra. Mamy drucik, mamy sznurek i mamy próbę przeciągnięcia, która się powiodła. Chyba powinienem nie udawać, że jestem zaskoczony. No ale dobra, jestem zaskoczony. Póki co to sobie tak wstępnie zawiążmy, bo przyjdzie czas na regulację. A nie chciałbym, żeby nam to uciekło. Cyk, mamy dzwonka. I jedziemy dalej. Teraz będziemy przeciągać pojedyncze sznurki, więc powinno być trochę łatwiej.
I ta sama metoda. Używamy drucika. Pyk. No. Współpracuj. Dobra. I mamy pierwszy gong. Tu podobnie jakoś sobie to będziemy musieli wyregulować później. Ale to jak już nasza konstrukcja stanie, będzie o wiele łatwiej. Pierwszy gong. Wracamy po pozostałych. Po nie takiej krótkiej chwili wiązania, regulowania i dostrajania mamy oto taką fajną małą strzelniczkę. Napiszcie komentarz dla zasięgu, żeby YouTube dalej poniósł to wideo. Czy Wam się podoba, co byście zmienili? Generalnie tutaj na pewno jeszcze trzeba będzie troszeczkę zmodyfikować cele. Najlepiej byłoby pomalować jakąś fluorescencyjną farbą, po to, żeby były bardziej widoczne. Pozwoli nam to strzelać na większe odległości. Niewątpliwą zaletą jest statyw, który pozwala nam regulować wysokość tak, aby dostosować się do tego, czy strzelamy z pozycji stojącej, ewentualnie żeby wyregulować wysokość naszych celów względem kulochwytu dla bezpieczeństwa. No i to jest chyba całkiem fajny sposób, żeby strzelać bez ciągłego stawiania na nowo celów. I zobacz, jak fajnie jeszcze się zgrywają nasze gongi. 4 i 3. Daj suba i dzwoneczek. Dzięki. Janek, AirGun_pl.